Witajcie moi drodzy w nowym odcinku The Sims 4 Top Model. Jeżeli lubicie tą serię, to poproszę łapkę w górę i jak widzicie, tutaj nasze dziewczyny śpią, jest jedno puste łóżko. I zaraz wstają na śniadanie, właściwie już możemy obudzić Monikę, bo to Monika poprzedni odcinek wygrała i jest bezpieczna w tym odcinku. Także Monika zaraz poinformuje o tym wszystkie dziewczyny i chciałabym, żeby dziewczyny się jeszcze rozejrzały po pokoju, zanim zjedzą śniadanie, ponieważ zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy suknie ślubne, czyli dzisiejszym tematem zdjęć będzie sesja ślubna. Jak widzicie, mam tutaj takie sukieneczki ślubne i tak, to są sukienki z modów. Także ja Wam zrobię jutro odcinek o tych modach, podam Wam wszystkie linki do tych sukienek, które pobrałam, żebyście mogli zobaczyć. No i tutaj dziewczynom muszę to odznaczyć, żeby nie jadły, bo Monika miała zawołać je na posiłek i wszystkie miały spięta. Co się stało? Brak pracy. Oj kobieto, pracujesz ciężko tutaj jako modelka, także weźmy jeszcze Emilię, żeby ona poszła spać, bo ona trochę jest, ona jest najedzona, ale nie jest wyspana i poprosimy teraz Monikę, żeby zawołała na posiłek i wszystkie dziewczyny zjedzą ładnie razem śniadanie. Tutaj w swoich strojach chodzą. Co tutaj leci? Radio. Wyłączymy jak na razie. No i tak jak widzicie, no stąd jest zabrany, znaczy telewizor, bo ciągle go oglądały. I tutaj mam dwie przykładowe sukienki, jakie dzisiaj będą miały dziewczyny, także będzie się działo. Już Moniczka sobie je, czeka na kolejne dziewczyny. Także zapraszamy do stolika. O, tylko nasza Ania Zielonego Wzgórza, czyli Wiktoria. Czekajcie, Wiktoria, tak, bo ciągle mylę. Wiktoria i Weronika to dla mnie są po prostu bardzo podobne imiona. Jak widzicie, mamy tu dwa puste krzesła, tutaj fotografka akurat zawsze siedzi, a tutaj już jednego nie ma, ponieważ jedna dziewczyna odpadła. No i dziewczyny dzisiaj coś po cichutku troszeczkę na tym śniadaniu są. O, mówi Monika właśnie, że wygrała tą sesję poprzednią, no i w dzisiejszym odcinku będzie bezpieczna. Powiem Wam, kto najmniej głosów zdobył, Ewa Trzewik, więc Ewa dzisiaj, jak również inne dziewczyny, przejdzie metamorfozę, więc będzie musiała się pokazać z dobrej strony, żeby się po prostu poprawić na tych zdjęciach, no bo dzisiaj ktoś będzie odpadał, słuchajcie, dzisiaj osoba, która najmniej głosów otrzyma, po prostu odpadnie, także myślę, że sesja taka troszeczkę inna, tym bardziej, że do domu modelek przyjdzie model i będzie miał razem z nimi zdjęcia. Także myślę, że będzie się działo. Oczywiście dziewczyny muzykę zapuściły. Okej, więc niech jedzą, proszę bardzo, jemy śniadanko i za chwilę przyprowadzamy tutaj modela. Okej, wszyscy tutaj idą i zaraz model do nas przyjdzie. Dziewczyny już się przebrały, żeby nie było lipy, prawda? Idzie nasz model, proszę bardzo.
Tutaj jest. Zaraz Wam go przedstawię. Jest to Piotr Mucha. Chyba tak. Dobrze mówię? To jest Piotrek. Dokładnie tak. I tu wszyscy stoją. Słuchajcie, tym razem mamy drugie tło fotograficzne i to jest tło do dzisiejszej sesji, także już wszystkich poprzebieramy w stroje ślubne. Także zaraz Wam pokażę, jak dziewczyny się prezentują. Uwaga, uwaga, patrzcie, jaka muzyka w ogóle leci. I tak przedstawiają się dziewczyny i nasz pan młody. Okej, jako że dzisiaj Monika jest bezpieczna, dzisiaj nie odpada, dzisiaj na nią nie głosujemy, no to pokażę dziewczynom, zaprezentuję swój strój jako pierwsza, więc poprosimy fotografkę Emilię Ciosek, żeby zrobiła zdjęcie grupowe dorosłych. Tutaj wybieramy naszego modela i Monikę Nowak. Proszę bardzo, zaczynamy foteczki. Pięknie się przedstawiają. No i jak widzicie, Monika przeszła tutaj troszeczkę taką metamorfozę, na pewno ma makijaż inny, plus zasłonięte są jej tatuaże, ponieważ no, modelka stroju nie wybiera, to wybierają styliści i tak dalej, także musi się dostosować, musi się dobrze sprawdzić w różnych rolach, także te rękawy koronkowe jak najbardziej tutaj zasłoniły jej tatuaże. No i to jest sukienka z modów, ale tak jak mówiłam, jutro zrobię Wam odcinek z modami, wszystkie linki Wam podam do tych rzeczy, które pobrałam i tak dalej. No bo wiecie co, bo w Simsach są tylko dwie sukienki ślubne i troszeczkę, powiem szczerze, brakowało mi czegoś takiego, żeby to dobrze wyglądało, także prosimy, żebyś usiadła i teraz poprosimy, słuchajcie, naszą największą metamorfozę programu dzisiejszego odcinka. Poprosimy do zdjęć Ewkę Trzewik. Zaraz zobaczycie, że włosy właśnie ma doczepiane. Tutaj doczepili jej włosy, więc zupełnie inaczej wygląda nasza modeleczka dzisiaj. No jestem ciekawa, jak na zdjęciach tutaj wyjdzie razem z modelem, czy nie będzie się krępowała, czy fajnie razem z nim zapozuje. Także poprosimy o fotki. Co to się dzieje? Jeszcze raz może spróbuj zrobić zdjęcie. Zrób zdjęcie grupowe dorosłych. Bierzemy jeszcze raz ich, bo coś tutaj nie poszło chyba, co? Okej, jest. I to jest ich zdjęcie. Jak widzicie, tak nasza Ewuńka wygląda. Szczęśliwa para młoda, chyba tak trzeba powiedzieć, co? Moim zdaniem w tych długich włosach naprawdę jej do twarzy i bardzo ładnie wygląda. Sukienka też bardzo fajnie do niej pasuje. Tutaj troszeczkę kolano uciekło, ale wiadomo, to są simy, to są mody. Tutaj te ubrania tak czasami bywa z nimi. Ale moim zdaniem naprawdę uroczo razem wyglądają. No i Ewa zupełnie zmieniła się przez te włosy, ale wiadomo, mamy tutaj tyle różnych nowości technologii, że tak powiem, więc doczepiane włosy to żadnym problemem nie jest, więc prosimy teraz Ewę, żeby usiadła i kolejna będzie Wiktoria na zdjęcia, także robimy zdjęcie. Zrób zdjęcie grupowe dorosłych i bierzemy naszą Wiktorię, która też niezłą metamorfozę przeszła. Także sobie jeszcze zaznaczę, że Monika i Ewa były na zdjęciach, żebym później się z niczym nie pomyliła. I teraz Wiktoria leci, tu mamy Wiktorię, już idzie, jak widzicie, taka jest sukienka. Sukienka Ewy też była z modów, tylko tej Samanty będzie z gry, a tak to reszta wszystko mody. No i jak widzicie, tutaj mamy naszą Wiktorię, no i Wiktoria została pomalowana wreszcie, bo ona na co dzień nie chodzi w makijażu. No i tutaj czerwone usta, taka sukienka.
No myślę, że naprawdę bardzo ładnie, bardzo jej pasuje, także no tak, no sami ocencie, zresztą będziecie głosować, to zobaczę, na którą dziewczynę po prostu będzie najwięcej głosów. Wiem, że dużo osób mówi, że waszą ulubienicą jest Ania, ale w poprzednim odcinku jednak Monika zdobyła więcej zdjęć, więc wam się ten objętościowy kucyk na pewno bardziej spodobał. Ogólnie tutaj są te zdjęcia, więc no Monika fajnie wyszła. Tak troszeczkę inaczej, prawda? Więc w sumie nic dziwnego. Więc teraz poprosimy Kamilę. Kamila też ma przepiękną sukienkę, także zrób zdjęcie grupowe dorosłych i bierzemy Kamilkę naszą. Tak, wszystkie dziewczyny mają zmienione fryzury oprócz Kamili, bo szczerze mówiąc, ja jakoś nie mogłam Kamili dobrać tej fryzury, żeby jej pasowała i wydaje mi się właśnie, że w tej najlepiej wygląda. Tutaj widzę, poza się znowu powtarza, ale zobaczcie, jaką ma piękną sukienkę. Moim zdaniem naprawdę śliczna. Ona tam na manekinie była z takim fajnym paskiem. I tutaj jeszcze tak będę kadrować, no nie, bo tutaj, żeby nie ucinało naszej sukienki za bardzo. No i tutaj jest przepiękne zdobienie takie koronkowe, no super, super naprawdę ta sukienka, bardzo mi się podoba. Te sukienki trochę pogrubiają, ale widzę, że dobrze się Kamila ustawiła, żeby nie zrobiło jej wielkich bioder, bo wiadomo, tutaj wielkie warstwy tiulu i tak dalej, i tak dalej. No to no nic dziwnego. I teraz poprosimy Samantę, idziesz usiąść, ok. Zrób zdjęcie grupowe dorosłych i bierzemy naszą Samantę. Tak, tak. Dobrze. To jest przedostatnie. Jeszcze Anna tylko czeka. Dobrze, super poza. No i jak widzicie, no Samantha ma po prostu tą sukienkę z gry, ale myślę, że jak najbardziej ok wygląda, że bardzo fajnie, że jej pasuje. Także taka to dzisiejsza foteczka. No Samantha bardzo ładnie się ustawiła, model również, także myślę, że musimy być zadowoleni z tych zdjęć. Takie tło właśnie, niebo, wiadomo, tu jakaś ławeczka, kwiatki ustawione. Kto pobierał ten dom, widział, że on gdzieś tutaj był, ten budyneczek <laughs> z tym tłem zrobiony, bo ja go gdzieś w galerii znalazłam i mówię, super, będzie się nadawał, także fajnie. Usiądź i teraz ostatnią naszą uczestniczkę, ostatnią naszą kandydatkę poprosimy do zdjęć, a mianowicie będzie to Anna Puch. Tylko ty, Samantha, znikaj stąd. No właśnie, już myślałam, że będzie nam stała. I nasza Aneczka również ma tutaj metamorfozę, ale dlaczego ty nie przychodzisz? Nie gadaj z nią, nie wolno ciebie tutaj zagadywać. Jeszcze raz. Zrób zdjęcie grupowe dorosłych i bierzemy Anię. Aniu, Aniu, wszyscy na ciebie czekają. Nie gadaj tam z Kamilą. Dobrze, super, idzie. No i Ania ma taką nietypową sukienkę. Wszystkie mają długie do ziemi i tak dalej, i tak dalej. A tutaj ta sukienka naprawdę bardzo fajnie się przedstawia, tylko nasza Ania coś się trochę odwróciła, nie wiem dlaczego.
Dziwna sprawa. To ona tak, no może chciała sukienkę pokazać, tak? Może chciała tu się z profilu pokazać i tak dalej. No jej nie wiemy, co tam jej w głowie chodzi, także tak wygląda foteczka. Sukienka jest właśnie fajna, że na dole jest takie prześwitujące, tu jest krótsza. No coś takiego, że tak powiem, innego, więc robimy fotki. Proszę bardzo. Pytać się, dlaczego robię kilka fotek, bo niektóre po prostu mogą być prześwietlone, niektóre nieostre i tak dalej, więc lepiej zrobić kilka. Ja na chwilę przerywam, powieszę zdjęcia na ścianę i Wam je wszystkie pokażę. Ok, więc tutaj mam wszystkie zdjęcia powieszone, no i tak jak zwykle oprawiłam zdjęcie Moniki w ramkę, ponieważ na nią nie głosujemy. No i jak głosujemy, wpisujemy imię i nazwisko, pełne imię i nazwisko swojej uczestniczki, która Wam się najbardziej podoba, która najlepiej wyszła na tym zdjęciu i ta dziewczyna, która otrzyma najmniej głosów, odpada w kolejnym odcinku z programu. No i tutaj już Wam pokazuję, także tak jak mówiłam, Monika Nowak jest bezpieczna. Dalej mamy Ewę Trzewik, następnie jest Wiktoria Kres, Kamila Akar, Samanta Lazur i Anna Puch. Oto są wszystkie zdjęcia dziewczyn, możecie sobie tutaj zauważyć, wszystko ładnie, pięknie, tak to wygląda. Także co, do dzieła, głosujcie, a my wracamy do rozgrywki. Tak jak mówiłam, wracamy sobie do rozgrywki. Tutaj dziewczyny wszystkie są w sukniach ślubnych. Ja otworzyłam drzwi, od razu na górę lecą, ale przygotowałam im dzisiaj taką fajną atrakcję, także chciałabym, żeby wszyscy tutaj podeszli razem. Mamy tutaj przepiękny taki ślubny, nie wiem jakby to powiedzieć, ślubny taras, tutaj jest taki łuk ślubny. Niby można by tu robić zdjęcia, ale wolałam jednak na dole, tam jest lepsze światło, wiadomo, tutaj ciągle się zmienia to światło, więc różnie to bywa. Lepiej robić jednak w zamkniętym pomieszczeniu. I tu wszystkich mamy, wszyscy tutaj podchodzą i dzisiaj będziemy się tutaj świetnie bawić. Poprosimy naszą fotografkę o zatrudnienie pianisty, żeby tutaj przyszedł nam grać. Może tutaj jakieś sobie jedzenie też weźmiemy. Podaj wszystko i dalej napełnimy fontannę i niech będzie to koktajl owocowy. I sobie tutaj wszyscy razem ładnie rozmawiajcie, ale dlaczego wy tu uciekacie? Chodźcie tu wszyscy, podejdź tu razem. Ja wam zaraz zamknę te drzwi, cholerstwa jedne, wszyscy mi uciekają. Jest nasz grajek, także już tu czekamy na wszystkich, nikt się nie przebiera. Dzisiaj, słuchajcie, panny młode tutaj będą się bawiły, jest zabawa, jest fan, więc myślę, że zaraz mogę im drzwi zablokować. Niech to się zamknie, super. Zablokuj drzwi dla wszystkich. I tutaj jest sobie muzyczka, fajnie, fajnie. No i chciałabym, żeby tu wszyscy sobie wzięli koktajl owocowy, ale może jeszcze naszą Emilię przebierzemy na jakiś strój oficjalny, na przykład niech to będzie, bo szczerze, trochę średnio tutaj tak wyglądała. <laughs> Średnio wyglądała pośród tych białych sukien. No i dziewczyny siedzą tutaj sobie razem, jedna gra na telefonie. O, w łuku ślubnym sobie tu usiedliśmy. To poprosimy Piotra, żeby usiadł razem z nią. Usiądź, usiądź.
Tu jest Monika w sukni ślubnej, zobaczcie. Czy waszym zdaniem dziewczyny nadają się na pannę młode? Możecie sobie tutaj zobaczyć, że te tatuaże troszeczkę prześwitują, ale dobrze, moim zdaniem były dosyć dobrze zakryte, nie były widoczne aż tak na zdjęciach, bo musiała się Monika dostosować do tego. Trochę było mi ciężko wybrać jej sukienkę. Tutaj mamy Wiktorię, pośledźmy ją trochę, zobaczymy, co ona robi. Idzie oglądać. No i tak wygląda sukienka Wiktorii, ale tak jak mówiłam w odcinku z modami, wszystkim się bardziej przyjrzymy, wszystkim sukieneczkom i tak dalej. Dziewczyny sobie tutaj słuchają. Dzisiaj taki relaksik, troszeczkę spotkania z kulturą, więc dziewczyny, proszę bardzo, napijcie się ładnie, proszę bardzo. Aha, bo ty już brałaś ten koktajl. Niech wszystkie biorą, ty już pijesz, ty sobie weź ładnie. Ona ogląda? Nie można. Aha, bo bierze Monia, dobra. To zaraz, zaraz, spokojnie. I dziewczyny sobie razem gadają. Zobaczymy później, które mają ze sobą najlepsze kontakty. To mnie też ciekawi. Kamila tutaj ogląda, bardzo fajnie, cieszę się. Chyba jej się podoba, co? Podoba mi się bardzo ten pasek w tej sukience, fajnie to wygląda. No i takie prześwitywanie. No i tak właśnie zastanawiałam się do takiej ciemnej karnacji, jakby to wyglądało, ale ten bardzo dobrze wygląda. Akurat strój, ta sukienka właściwie, o. Koleś, graj dalej. Poprosimy tutaj, żeby ktoś coś powiedział. Kto tutaj stoi gdzieś tak luzem? Gdzie jest Samantha? Samantha tu siedzi. Luzem mamy tu Kamilę. Chodź, Kamila, damy mu jakieś, nie wiem, co tutaj można? Jakaś interakcja? Oglądaj, oglądaj. Nie siedź tam sama, chodź do dziewczyn. W ogóle pobrałam to z galerii, to jest najpopularniejsze, jak wpiszecie wedding, to wtedy znajdziecie to. Tak to wygląda. To fajnie wygląda taki ogródek, no nie? Całkiem sympatycznie, myślę. Dobra, czy ty to oglądasz? I teraz można dać jakieś takie wiwatuj. O, wiwatujemy, że się podoba, tak?
Levite Bang. Bala Yanibla.
Chcę to zobaczyć. Dlaczego nic nie mówi?
Yes.
Wiwatuj go.
Or Spaghettuni.
Coś nie chce. Czy dziewczyny nasze są głodne? Chyba nie. Tak średnio, prawda? Uuu, Wiktoria jest flirciarska. Dlaczego ty, Wika, sama tu siedzisz? Poglądaj kolesia. Oglądaj, oglądaj. I nasza fotografka również jest zainteresowana. Flirciarski jest również Piotr Mucha. Dziewczyny go tutaj obsiadły, jak widzicie. No, jeden facet w domu. Facetów tu za bardzo nie mamy, także dziewczyny chyba tu są takie, że tak powiem, spragnione takiego kontaktu. A nasza Monika jest pewna siebie. To może coś tutaj do niego zagadamy.
Beam Giraffe.
Czy może coś zromantycznego? Spróbujmy odważną gadkę na podryw pośród dziewczyn. Zobaczymy, jak dziewczyny zareagują na to, bo koleś jest flirciarski, więc powinno mu się spodobać. Dawaj, Monika. Ty dzisiaj jesteś pewna siebie, wygrałaś poprzedni odcinek i tak dalej. Koleś nam ucieka? Nie uciekaj. Chcę zobaczyć tą odważną gadkę. Nie ma tego?
Waboost.
Się chce do łazienki. Dobra, musimy to otworzyć. Odblokujemy.
Odblokowane są, my nie chcemy. O, hej, podobno ty i Anna Puch przyjaźnicie się ze sobą. Ona jest naprawdę fajna. Julia Mruk do nas SMS-ka wysłała, widzicie to? Zapodałaś do niego żarcik. Zobaczcie, chyba już mamy taką interakcję, jak zobaczycie. Romantyczne. O tak, romantyk, słuchajcie, romantyczne zainteresowanie. Ale chodź, Monika, do łazienki, żebyś tu się nie zsikała przy nim, bo to będzie trochę słabe. I tutaj mamy nasz koktajl czy coś takiego do picia. A dziewczyny już nam tu uciekają, a to są... Ale wszystkim chce się do łazienki chyba, zaraz to sprawdźmy. Tak, dziewczyny idą do łazienki. I słusznie. Wiktorię również poprosimy, żeby poszła do łazienki. Wszystkich! Wszyscy idą. A to nie, bo się nie zmieszczą. Dobra, kto chce, ten chce. Monika zaraz wróci, tak, tak. No i gdzie jest nasz facet?
Gilna.
Przyszedł sobie coś zjeść, no super. Właśnie może dziewczyny zaraz też się poczęstują. No i mamy dzisiaj taki właśnie w takim klimacie romantyczno-ślubnym dzisiejszy dzień. Można tutaj grać na gitarze, ale moim zdaniem ta gitara to tutaj w ogóle nie pasuje. Co tam u naszej Ani Puch? Zobaczcie, jakaś czerwone. Odczuwa gniew, no dlaczego? <clears throat> Zagadaj tutaj do dziewczyn. Popraw humor i tak dalej. Pochwal szczerze, do kolesia też coś zagadaj. Poznaj go właśnie, to jest model dzisiejszej sesji. No i tu dziewczyny wracają nam, fajnie, fajnie. I może poprosimy, żeby coś razem wzięły, jakieś ciasteczka może. Weź porcję razem, o. No i weźmy sobie tutaj, zjedzmy, bo tutaj postawiłam jedzonko, a nikt go nie je, także szkoda, żeby się zmarnowało. Po ciasteczku. Dzisiaj taki cheat day, cheat meal, więc można sobie troszkę poszaleć i coś zjeść. Dobrze, dziewczyny tu razem się przesiadły. Zobaczcie, jak nasza Ewcia moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze wygląda w tej metamorfozie. Czekajcie, bo nam ktoś wszedł w kadr, chciałam wam to przybliżyć. Dobrze wygląda moim zdaniem w długich włosach, prawda? Jest bardzo ładna. Także pasują jej chyba. Tu Wika. Wika sama siedzi. No tylko ślubu tu brakuje. Ty tam się za bardzo nie opychaj, chomiczku mój. <laughs> Ewcia też sobie je. Może zagadaj do kolesia, tak, tak. Zaproponuj szalony plan. O, już się przysiadła do niej Wiktoria. Chyba była zazdrosna, że tutaj ten koleś chce podejść. No w sumie nic dziwnego. Tyle dziewczyn w jednym domu, a jeden facet, no to jest troszeczkę taka konkurencja myszy. Wkurzyła się? Co to się stało?
Sob F Noi
Patrzcie, uciekła aż. No, Monika pokazała swój charakter. No, widzę, widzę. No to może poznamy go.
Jalurba Rinka.
Pogadaj sobie z nim. Tutaj będziemy mieli jakieś flirty. Pochwalimy jego wygląd. Fajnie wygląda. Co to za minusy lecą? Ja pytam się. Ucieka od nas?
I ona go goni, patrzcie, patrzcie, jak się ganiają tu w kółeczko. O, zwiał do Samanty, no to Samanta dajesz teraz. Gdzie jest nasza Samanta tu?
Sina Quiff. Fleeva Ooh.
Zagadaj coś do kolesia. On nie chce Moniki widzieć, ale jaja, patrzcie, co się dzieje. Pochwalimy go. I go poznamy jeszcze. Tak, zagadaj sobie z nim.
Renglar.
Co tam u niego słychać? Patrzcie, on taki naprawdę flirciarski i ciągle się na tą Monikę ogląda. No nie wierzę, zadyma w domu. Wiktoria tu siedzi. Ewcia tutaj z fotografką sobie zagaduje. Dziewczyny gdzieś wywiały. Gdzie wyjdziecie? Chodźcie, tu podejdź, podejdź. I Samantę też tutaj poprosimy. A, ona poszła do łazienki. No rozumiem, rozumiem. Aniu, oglądaj, oglądaj dzisiaj pana.
Enloy Alga.
Oglądamy.
Grachao.
No i taki dzisiejszy dzionek, słuchajcie, już dobiega, można powiedzieć, końca, bo jest 18, zaraz się zacznie ściemniać. Także powoli będziemy kończyli dzisiejszy odcinek. Dziewczyny sobie coś tam zjadły. No, była lekka zadyma z tym kolesiem. Teraz mianowicie jest jeszcze Wiktoria w takim flirciarskim nastroju, więc zapytaj o życie uczuciowe naszego modela. Ciekawe, co on na to. Zobaczcie w ogóle, jak pięknie wygląda Wiktoria na tej fotce. Wiktoria, dawaj do kolesia. Dzisiaj są wielkie podrywy, kurde.
Dorid.
No, no, no.
Ibane Kim Lamina.
Uwaga.
Doba Harfin.
Zobaczcie, jest zainteresowany.
Zisamba.
Szczęśliwa, nagle nie jesteś flirciarska już. Uwodzicielska poza. Chciałabym zobaczyć to w twoim wykonaniu i chciałabym zobaczyć, jak dziewczyny na to zareagują, ale chyba jednak nie, bo teraz wrócił do Moniki, on się nie może zdecydować między Moniką, Samantą, to jeszcze Wiktorią. O, dziewczyny się dzisiaj kręcą wokół tego faceta, no jeden w domu jest. Mamy tutaj jeszcze Artura Ząbka, ale on już ucieka, już się pożegnał z nami, także idzie teraz po czerwonym dywanie, więc moi kochani, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Ja Wam jeszcze na samym końcu pokażę tutaj zdjęcia naszych dziewczyn, żebyście wiedzieli, na kogo tutaj głosować. Więc przypominam, na Monikę nie głosujemy, piszemy pełne imię i nazwisko dziewczyny w komentarzu na tą, którą głosujemy. Pamiętajcie, że możemy zostawić jeden głos na jedną dziewczynę, na daną dziewczynę, ale możemy zagłosować na kilka osób, żeby po prostu nie było, że 5 razy napiszecie komentarz dla Ani, czy tam dla kogoś, tylko po prostu pojedynczo. No i tutaj mamy, proszę bardzo, Monikę, na którą nie głosujemy. Dalej jest Ewa Trzewik, następnie Wiktoria Kres, Kamila Akar, Samanta Lazur i Anna Puch. No i moi kochani, w następnym odcinku ktoś odpadnie, więc to w waszych rękach leży, <laughs> w waszych rękach po prostu jest to, kto odpadnie, a kto zostanie w programie. Ja dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, poproszę łapkę w górę i zapraszam do zasubskrybowania. Na dole taki czerwony przycisk obok mojej nazwy. Dołączcie wtedy do grona moich subskrybentów, do mojej glam rodzinki i będziecie widzieli wszystkie filmy na bieżąco. Również możecie kliknąć w pierwszą linijkę opisu filmu. Taki magiczny link. Do zobaczenia. Pa, pa!